Moi kochani, bardzo mi miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiaj odpowiem na pytanie od Aradia Aine. Pytanie brzmi: Pani Mario, bardzo lubię Pani filmiki, ale mam pytanie. W każdym filmiku podkreśla Pani, że osoba magiczna musi mieć doświadczenie i odradza Pani korzystanie z usług osób mniej doświadczonych. Tylko że jeśli osoba magiczna pragnie nabyć doświadczenie, nie nabędzie go, jeśli nikt nie będzie chciał korzystać z jej pomocy. Więc prosiłabym jeszcze o filmik na temat, jak zdobyć wieloletnie doświadczenie i praktykę, nie pomagając nikomu. Moi kochani, jestem niezmiernie wdzięczna za to właśnie pytanie, gdyż ukazało ono, że pewne moje wypowiedzi są mało jasne i przez to mogą być po prostu źle zrozumiane. Ale to jest bardzo, bardzo trudne, by tak głębokie i skomplikowane tematy ubrać w proste słowa, które każda osoba może zrozumieć. Na dzisiejszym spotkaniu magicznym pragnę wyjaśnić pewne sprawy, by odpowiedzieć na to właśnie zadane mi pytanie, a także uporządkować poprzednie przesłania. I tak może po kolei. Temat pierwszy. Pragnę podkreślić, by raz na zawsze wyjaśnić, że nie oceniam i nie osądzam innych osób magicznych. Nie wywyższam w żaden sposób mojej osoby. Nie jestem zapatrzonym tylko w siebie guru, który twierdzi, że wszystko wie najlepiej, a inni są gorsi, głupsi, mniej doświadczeni i tym podobne. Jeśli jakiekolwiek moje wypowiedzi zabrzmiały w ten właśnie sposób, to nie było to moim celem. Temat drugi to moje słowa. Jeśli coś jest niejasne, budzi wątpliwości czy kontrowersje, bardzo proszę po prostu pytać, co miałam na myśli, mówiąc to czy owo. Temat trzeci dotyczy odpowiedzi na to właśnie pytanie, czyli jak nabyć doświadczenie i praktykę, nie pomagając nikomu.
Uważam, że każdy z nas przez całe życie uczy się i doświadcza. Ale magia ma pewne zasady, gdyż jest po prostu z jednej strony niezwykle pomocna, a z drugiej niezwykle niebezpieczna. Dlatego w filmach podkreślam, że eksperymentowanie w tej dziedzinie to nie jest zabawa, gdyż można zrobić sobie lub komuś innemu krzywdę. Tutaj taki przykład z życia codziennego. Na przykład, jeśli decydujemy się na przelot samolotem, to ufamy w fakt, że pilot ma nie tylko wiedzę, ale także praktykę w lataniu. Że pilot ma za sobą lata kształcenia, w których przeprowadził ileś godzin praktycznych lotów takim właśnie samolotem. Najpierw na symulatorze lotów i potem lotów prawdziwych. Pilot nie uczy się latać z pasażerami na pokładzie. I tak samo, dokładnie tak samo jest w magii. Nie można uczyć się na innych ludziach. No to jak? Moim zdaniem są dwie drogi. Pierwsza z nich to nauka pod skrzydłami mistrza, który dokładnie prowadzi nas w głąb wiedzy magicznej i kontroluje. Wówczas można pomagać innym ludziom, jeśli już znamy podstawy magii i wiemy, jak używać narzędzi magicznych. Gdyż nasz mistrz trzyma kontrolę i w razie niebezpieczeństwa ochroni osobę, której pomagamy i nas samych. Natomiast druga droga to jest ta droga dużo trudniejsza, to jest samodzielna praktyka, w której można eksperymentować na sobie, ale nie wolno eksperymentować na innych ludziach. W samodzielnej praktyce ważna jest kolejność, czyli najpierw uczymy się tych łatwiejszych rzeczy, jak medytacje, sygile, wizualizacje czy afirmacje i potem krok po kroku przechodzimy do tych trudniejszych tematów. A na sam koniec zostają te najbardziej niebezpieczne rytuały, gdyż już wiemy, jak ochronić naszą własną osobę. I dopiero po tych doświadczeniach, gdy przeżyliśmy już wszystko na własnej skórze, dopiero potem możemy pomagać innym ludziom.
Jak długo natomiast trwa nauka i zbieranie doświadczeń, zanim zaczniemy pomagać innym, to jest sprawa całkowicie indywidualna. Jedna osoba potrzebuje więcej, a inna mniej czasu, gdyż zależy to od na przykład samozaparcia, dyscypliny czy pracowitości. Myślę, że w tych kilku słowach odpowiedziałam na zadane mi pytanie, a jeżeli cokolwiek jest niejasne, bardzo proszę pytać. Wtedy jest mi łatwiej wyjaśnić pewne problemy, wyjaśnić pewne sprawy. Bardzo dziękuję za uwagę. Życzę cudownych doświadczeń magicznych. Wasza Maria Bucardi.